Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym naszym drapingu na kanale MichuGra. Nowy tydzień, nowe szanse, słuchajcie, nowe szanse. Co my tu mamy? Miksik zdrapek za 16 zł. Mamy tutaj standardowo nasz miksik, no mam nadzieję, że ten tydzień będzie tak jak sama końcówka tamtego tygodnia. Taką mam nadzieję, słuchajcie. Bo początek tamtego tygodnia był słaby, ale końcówka bardzo fajna. Jak co to, jeżeli jeszcze nie widziałeś tamtych odcinków, to zachęcam do obejrzenia, bo wiele emocji, wiele emocji było i napięcie do samego końca, co nie? <laughs> No dobrze, ale jakie my tu mamy zdrapeczki? Mamy tutaj I Love krzyżówkę za 3 zł, mamy worek pieniędzy, super 7, szybkie 50, czarnego kotka, deszcz pieniędzy, no i z maluszków to mamy uśmiechnij się, vabank, no i czas na kasę, czas na kasę. Już czas najwyższy na tą kasę, muszę wam powiedzieć szczerze. <laughs> Dawno krzyżóweczki nie było, więc pomyślałem sobie, że podrapiemy, chociaż ta warstwa żółta jest taka nieczytelna za bardzo, przynajmniej takie mam wrażenie. No dobrze. Tak czy owak, zanim jeszcze tylko zaczniemy, to ja serdecznie zachęcę do zostawienia łapeczki w górę, napisania jakiegoś fajnego komentarza pod filmem, chociaż w sumie komentarz to po filmie. Ale na pewno zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia czerwonego przycisku, kliknięcia dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnych odcinków ze zdrapingu, jak i z jakichś innych ciekawych aktywności, gierek. Coś tam na pewno na tym kanale fajnego dla siebie znajdziesz. Na pewno, gwarantuję. No dobrze, przechodzimy do drapingu. Zaczniemy sobie oczywiście standardowo od naszych maluszków, naszych ulubionych zdrapek, chociaż te duże też potrafią, nie będę zapominać już o tych dużych, bo wczoraj było, serdecznie zapraszam obejrzeć wczorajszy odcinek, bo warto, oj, bo warto. No dobra, jedziemy. Zobaczymy, jakie tu kwoty mamy. Mam nadzieję, że trzy takie same, obojętnie jakie, ale żeby takie same. 5000, bardzo byłoby miło. Stówka, 5 zł. Drugie 5000, dyszka, no to jedynie 5000 może być teraz. Nic innego, a to nam dali dwa. Ojej, co to się tu z tą warstwą ścieralną zrobiło? No, 20 zł.
Niestety. Co to tak ostro przydusiłem, czy coś to z tą warstwą jest nie tak? No dobrze, tak czy owak jest pustaczek, prawda? Widzimy, że jest pustaczek, więc niestety koszalin, koszalin. <clears throat> No dobrze, uśmiechnij się, czas się uśmiechnąć. Pogoda taka fajna, można się przejść na groby, odwiedzić naszych bliskich, których już nie ma. Klapek, drugi klapek, woda, torba, kapelusik i cytrynka. Niestety kolejny pustak, słuchajcie. Kolejny pustak. No to może vabank tutaj da nam jakąś wygraną. Oby, oby. 11, 18, 15, 20, 16, 19 i 17. Ojeju, trzeci już pustak. Kurczę, niedobrze, niedobrze. Wam powiem, no niedobrze. Echa. No pustak, no pustak jak nic, kochani. Pustak. No dobrze, może 5 dyszek nam tu wleci. Liczę, naprawdę wam powiem, liczę. Tyle już było pustaków w tych szybkie 50. Naprawdę liczę, że wydrapiemy to. To wcale nie jest aż takie nierealne, bo wydrapać 50 zł na przykład w czarnym kotku, no to już jest trudna sprawa, prawda? Bo to jest czwartego stopnia. No a tu to w sumie też czwartego. <laughs> No ale jakby jest tylko 2 zł, 4 zł i 50 zł, więc gdzieś tam ta szansa może teoretycznie być większa. No dobra, jedziemy. 50 zł. O, drugie 50 zł. No, czuję to. Teraz trzymałem mocno kciuki, słuchajcie. Mamy 5 dyszek. 2 złote. 2 złote. No dobra, nie mamy 5 dyszek. Mamy 2 złote, ale to też dobrze, to też dobrze. Stówka. 53, no to już raczej nic nie będzie dokładnie, bo jak już mamy 2 złote, no to by nic by nie mogło być. Drugie 2 złote by mogło być jedynie, żeby było 4 złote. A w bonusiku jest diamencik. Diamencik jest w bonusiku.
Już tu kontrolne widzę. B, B i 3 razy B. No dobrze, 2 złote jest. Nieźle, zawsze to 2 złote, prawda? Grunt, że coś nam dali, nie mamy tak jak w tamtym tygodniu. <laughs> Będę wspominał tamten tydzień, oj długo, bo zabolał trochę. No dobra, czarny kotek. 36 i 33. Jedziemy. 44, 32 oboczek, 34 oboczek, 39 nie ma, 35 oboczek, 18 oboczek, 28 nie ma i 25 niestety też nie ma, niestety pustaczek. X, J już widzę, no. Koszalin, Koszalin. Myk do Koszalina. No dobra, deszcz pieniędzy. Potrafiło nam tu już napadać w tym deszczu pieniędzy. Może zrobimy powtórkę. Mam taką nadzieję. Jedziemy. Cukierek, tofi, palma, chmurka, melonik. O, tu jak się fajnie ściera ta warstwa. Ananasik, różyczka, prezencik, plecak, balon i ostatnia szansa, trzymamy kciuki. Awokado, niestety. Niestety mamy kontrolne O, G i L. Pustaczek. No dobrze, może super 7. Tutaj da nam jakąś siódemeczkę. Szukamy oczywiście jakiejkolwiek siódemeczki. Czy to niebieskiej, czy to czarnej. Wolimy niebieską, ale każda nas zadowoli. Jedziemy. Dziewiątka czarna. Piątka niebieska. Szóstka czarna. 4 czarne. Ósemka czarna. Dwójka niebieska i trójka niebieska, niestety. Też pustaczek, słuchajcie. OLF. Oj, bo się przerzucę na te duże <laughs> zdrapki. Ale nie, bo zbankrutuję na tych dużych. Kurczę, pieczone. Co to robić, co to robić? No dobra. Zobaczymy, może worek pieniędzy tutaj nam da. Nie, no maluszków nie porzucimy. Wiemy, jak nam tutaj dawały naprawdę bardzo ładne wygrane, wysokie. Jak na maluszki to były bardzo wysokie wygrane. To też nie możemy zapominać od razu o nich, chociaż faktycznie przeginają, przeginają, przeginają. No dobra, jedziemy, szukamy pliku i siódemeczki.
Diamencik, kluczyk, moneta, skrzynia, sejf, korona, sztabka i pierścień. No i co ja mam wam, kochani, powiedzieć? No, kolejny pustaczek. Prawda? D, A i S. No niestety. Na razie mamy tylko jedną wygraną. Mamy tu krzyżóweczkę. No zobaczymy. Może tu krzyżówka nam da jakąś fajną wygraną. Oby, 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 oby. Jedziemy. O! No to Olgi, Aleksandry. Aleksandry na A, ja wiem. Ale Ole, Oliwie. Pełno jest tego. Dobra, jedziemy. Ja wiecie, że was pozdrawiam wszystkich. Ja potem zawsze przy krzyżówce się stresuję, bo kurczę, zawsze mówię, ja nie pozdrowię kogoś, nie? Ja mogłem kogoś pozdrowić. Ja was wszystkich bardzo, bardzo pozdrawiam. Dobra, a tu jeszcze się trzeba skupić. Wiecie, jaki to ja ślimok jestem, to zawsze się coś pomylę. K, Kasię wszystkie pozdrawiam. Klary, Krzysztofy oczywiście też. Nie wiem, wydaje mi się, że w kamerze to trochę lepiej widać, chociaż nie wiem. <laughs> Mam nadzieję, że widzicie ładnie. Dobra, to by było na tyle K. Ładnie, ładnie, dużo było K. Z. Zuzanny, Zośki, wszystkie pozdrawiam serdecznie, ściskam. Tu jeszcze teza. Dobra. V, no to moje ulubione jest. To V to jest super. No oczywiście nie ma V. No V, V, V. V w polskiej krzyżówce też wymyśli. No czasem może być, bo jak jest jakieś słowo własne, prawda? Volvo na przykład. Nazwa własna. F. Felicję wszystkie pozdrawiam. Filipów.
Tak patrzę, czy jest jeszcze gdzieś F. No nie ma. Jedno F. Oj, tak ładnie było. Jak było coś, to było ładnie tego dużo. No dobra, jedziemy. R. Robertów wszystkich pozdrawiam. Ryśków. Tu jest jeszcze RK. I tu z Rydzem. No dobra. N. Natalię wszystkie. Oczywiście pozdrawiam. <laughs> Bo powiedziałem wszystkie, ale co wszystkie? Co wszystkie, co wszystkie? Pozdrawiam, pozdrawiam bardzo serdecznie. Dobra. Tu mamy N-kę jeszcze. Trzy N-ki tak koło siebie były i już nigdzie więcej nie widzę. No nie ma. No dobra, idziemy dalej. L. Lucynki wszystkie pozdrawiam. Urszula tu jest. Urszulę oczywiście też pozdrawiam. Już jesteś nawet zapisana w krzyżóweczce. Tu mamy Elkę. No mam nadzieję, że odkryjemy tę Urszulę. Żeby Uli było po prostu miło. Dobra. Jest i Y. No o dziwo tego Y trochę jest. No Y to może być, u nas występuje lepiej na pewno niż V i X. No Y no to tylko Yeti nam został do pozdrowienia oczywiście. <laughs> A jak, nie? Też niech się czuje pozdrowiony, a co? Wszystkich to wszystkich.
A, no pięknie, no to teraz Aleksandrę oczywiście pozdrawiam, Alicję, Aliny, ojej, dużo jest, fajnie, a lubię, a to jest kapitalne słowo, literka, jejku, słowo. Tutaj jeszcze E poproszę. Oj, przepraszam was najmocniej. Coś mnie trochę katar chyba łapie. Taki najgorszy ten okres jest, nie? Ja wiem. Tutaj... Dobra, chyba wszystkie A żeśmy zjechali. Słowa żadnego na razie nie mamy, jak tak patrzę, chociaż wiecie, ja to potrafię zdrapać i nie widzieć, nie? Dobra, jedziemy. I ręki wszystkie pozdrawiam serdecznie. Tu mamy I. I jedno I. No dobra. T. Tadeuszu wszystkich pozdrawiam serdecznie. Oj, coś tu Ula, nie zmazujesz mi się. <laughs> Znaczy, ty masz pozostać oczywiście, ale to żółte musimy zmazać. O, tu A jest, patrzcie, ale gapa, jest co ze mnie, to jest naprawdę. Dobra, więcej T nie widać. Jedziemy. M. No to Marty, wszystkie Marzenki, Michałów oczywiście też. Mikołaje. O, wiele jest na T M. Marcinów. Tu mamy M. Tu mamy M. I tu mamy M. Dobra, to by było na tyle M. Jedziemy dalej. P. Piotry, Patrycję pozdrawiam. Paulinki. Tej nie ma P. Patrzcie to. Nie ma ani jednego P. Uuu, to tak się nie bawimy. Panie Lotto. Tu, o, muszę tak. To się nie bawimy.
No nie ma, jedziemy dalej, no. C, Celinki wszystkie pozdrawiam. No kurczę, już tak ładnie szło. Patrzcie, jak mało nam zostało literek do zdrapania. Już tu liczyłem, że naprawdę będzie może 10, może 20 zł. Bo jak to jakieś E czy coś jeszcze zdrapiemy, no ale kurczę, znowu C i C nie ma. Oj, to loto, to mnie teraz strollowało, naprawdę. Z tą krzyżóweczką, no nie ma jak nic. B. Barbary pozdrawiam wszystkie, Bartoszów. Bonapartego też pozdrawiam, jasne, czuj się tam pozdrowiony chłopie. A tu jest P, patrzcie. To jest ślimok, głupi, naprawdę. <laughs> Nie? Ja wam mówię, ja to ty, że 5 razy to sprawdzać muszę. Ale przynajmniej jest wesoło, co nie? A nie tak sucho, tak. Dobra, patrzę, czy gdzieś jeszcze to B się schowało. No wiecie, sprawdzam teraz dokładnie. No nie, nie ma. Dajcie to E, no. Coś nam da? Nie wiem, czy coś by nam dało, to E, nie wiem. U, no to Urszulo, teraz pełnoprawnie możesz czuć się pozdrowiona. Chociaż no raczej RS U jest. RS tu raczej nie będzie, więc tak, no, nie zdrapane całe. O, ale mamy słówko faul. I mamy słówko kura, mamy dwa słowa. No i zobaczymy. No jest szansa, na ten zwrocik jest szansa. G, Grażynko, bądź pozdrowiona. No i co? I chyba pustak, nie? Chyba pustak. E nie było. R było. O, tutaj już. Co nie krzyczysz? Pewno krzyczałaś tam, nie? <laughs> Że jest R, jest R. Co ty mówisz? No ale S nie ma niestety. S nie było, E nie było, W nie było, D nie było, J nie było. To J mogło być, zwrocik byłby chociaż. No dobra, sprawdzamy. Moim zdaniem jest pustaczek, jest pustaczek, H, T i Y.
No niestety, niestety. Dobrze, już wam pokazuję. No, słuchajcie, znowu zaczynamy tydzień dramatycznie. Znowu dramatycznie. 198, 96, 99, dziewiąteczka, pusty woreczek, super 7, 15, 38, deszcz pieniędzy, 69, czarny kotek, no i I love krzyżówka, która też okazała się pusta, 23, no i jeden jedyny zwrocik w szybkie 50 z numerkiem 5. No co mogę powiedzieć? No słabo, nie? No słabo, słabo, bardzo słabo zaczynamy ten tydzień. Na 16 zł tylko jeden zwrocik, a właściwie bardziej tak obrazowo to będzie na raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, na 9 zdrapek. Tylko jedna wygrała i jedna dała tylko zwrocik. No, biednie, biednie trochę, ale mam nadzieję, że jutro oj będzie lepiej. I jutro się jakoś fajniej odbijemy, ale najważniejsze, że mogliśmy się spotkać, że mogliśmy pożartować, pośmiać się, powygłupiać się, no i oczywiście też podrapać, prawda? O to chodzi, to jest to nasze clue, podrapać. Dobrze, ja tylko jeszcze zachęcę do zostawienia łapeczki w górę, napisania jakiegoś fajnego komentarza pod filmem. Może być pocieszający, może być wesoły po prostu, na spokojnie. Ja się jeszcze nie smucę, jeszcze nie ma takiej tragedii, żebym się smucił. Jak na razie cały czas się po prostu dobrze bawię tutaj z wami przy tych zdrapkach, więc nie jest źle. No a w końcu do tej głównej dodrapiemy oczywiście. Więc właśnie, jeżeli chcesz zobaczyć, jak ktoś wydrapuje główną wygraną, to koniecznie kliknij tam czerwony przycisk subskrypcji, kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić tego momentu, jak będzie jest 50 tysięcy na przykład, a może 2 miliony. Wolałbym 2 miliony, szczerze. <laughs> Dobra, ja już was nie zatrzymuję dłużej. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia. Cześć!